Uwaga, moje filmy mogą zawierać wulgaryzmy oraz treści nieodpowiednie dla młodszych widzów. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Tak, wszystko idzie zgodnie z planem? Bardzo cieszy mnie ten fakt. Pieniądze dam ci jutro. 4000 starczy? You and me And how careless we were We are. hook up in my car Drive it so far Play your guitar Show me your word Let down our guards Think with our hearts Stare at the stars We were never apart right late now I remember you and me i <sighs> do Wszystko, wszystko się zmieniło. Zaczął się na mnie wydzierać o byle głupoty. Był <grymnie> raz. Halo, cześć, dostałeś zaproszenie na imprezę do Selen. Czy zechciałabyś pójść może ze mną na tę imprezę? Właściwie to nie. Jakoś nie nam ochoty na imprezowanie z sorki. No nie, daj się prosić. Pójdę po ciebie. Po, pójdziemy razem nawet Cię odprowadzę pod sam dom, abyś była bezpieczna, że wiesz. No nie wiem. No nie daj się prosić. No dobra. To w sobotę o 18 po Ciebie przyjadę. Okej, okay, to do soboty. Było to dla mnie proste, ale cóż. Myślałam, że powiem mamie, że wygoni go stąd, ale też nie chciałam jej życia. Wow, co? Śliczna jesteś. Eee. dzięki. Dobra, siadaj obok mnie. Chyba, że pani woli jak taka dama do tyłu sobie usiąść. To twoje auto? Oczywiście, że pożyczyłem od starych. Co ty sobie myślałaś, że na auto będzie mnie stać? Po to, że spytam? Czy ty w ogóle masz prawo jazdy? No nie, po cholerę mi prawo jazdy, jak mogę jeździć bez prawa jazdy i płacić tak... z 50 złotych mandatu. Na pewno nic ze mnie zrobić? Nie zabijesz nas? Jakoś się boję z tobą jechać. Jesteś szaleńcem. Nie no, co ty, najwyżej w szpitalu skończymy. Oczywiście, że mam prawo jazdy, myślisz, że by mi pożyczyli pożyczyć samochód, gdybym nie miał? Dobra, siadaj. Wow, to to jest ta zarąbista impreza, na którą tak mnie namawiałeś? Bo ja pójdę po drinki. Ale ja jestem niepełnoletnia! Czy mogłem prosić panią do tańca? Przepraszam, ale przyszłam z przyjacielem i chciałam... Susan, co się dzieje? Ten typ cię zaczepia? Co się gapisz? Wąd stąd! Louis, uspokój się, od mnie tylko zaproponował taniec. I co? Masz to picie? Nie zdążyłam zabrać, bo zobaczyłem, że ten ty się z ciebie zgrzyczy, więc... Stanąłem trochę dalej i chciałem zobaczyć, co zrobi.